Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Dawid Błaszkiewicz i dziś porozmawiamy trochę o kondycji polskiej gospodarki. Zgodnie ze wstępnym szacunkiem opublikowanym przez Główny Urząd Statystyczny, wyrównany sezonowo P K B Polski w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku spadł aż o jeden i cztery dziesiąte procent rok do roku. Tak źle nie było od dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy w naszym kraju wybuchła pandemia COVID dziewiętnaście. Jednakże, jak wskazują ekonomiści, najgorsze powinno być już za nami. Zanim przejdziemy do tego, jak kształtował się P K B Polski, należy poświęcić kilka słów budzącej ostatnio ogromne kontrowersje metodologii stosowanej przez G U S. Instytucja ta nie tylko publikuje surowe mierniki ukazujące zmiany P K B Polski na przestrzeni czasu, ale również stara się je poddawać odpowiedniej obróbce, aby pozbyć się z nich sezonowości. Czynnik ten działa niczym szum, znacznie utrudniający interpretację danych. W celu wyjaśniania posłużę się przykładem. Koniunktura w polskim budownictwie w zimę, ze względu między innymi na pogodę, niekiedy nawet uniemożliwiającą pracę, znacznie się pogarsza. W lecie sytuacja zaś wygląda zupełnie inaczej. Ta pora roku wybitnie sprzyja wznoszeniu konstrukcji. Jeżeli będziemy próbować oceniać koniunkturę w analizowanym sektorze gospodarki tylko na podstawie surowych danych, to jak widać na zamieszczonym wykresie, na początku każdego roku będziemy wieszczyć kryzys, a w jego środku mówić o polskim cudzie budowlanym. Z tego powodu analitycy stosują odpowiednie algorytmy mające na celu oczyścić dane sezonowości. Umożliwia to nam ocenienie tego, czy faktycznie ma miejsce spadek, wzrost produkcji, który nie wynika z naturalnych przyczyn. No dobrze, ale w końcu G U S wyrównuje sezonowo dane. To na czym polega problem? Otóż na tym, że no niestety robi to źle. Jak zaznacza Piotr Arak, dyrektor Polskiego Instytutu Ekonomicznego, P K B Polski po przeprowadzeniu dobrej korekty sezonowości powinien przyjąć kształt względnie prostej linii, tak jak ma miejsce w przypadku większości europejskich państw. Z kolei, jak widać na zamieszczonym wykresie, produkcja naszego kraju względem czasu znacznie bardziej od linii prostej przypomina zygzak. Przy czym, co warto zaznaczyć, pod względem zmienności P K B Polski nie ma sobie równych na starym kontynencie. Na tym polu bije on nawet P K B Irlandii oraz Luksemburga, gdzie statystyki zaburzają transakcje międzynarodowych korporacji. Z tego powodu, analizując wyrównanie sezonowe, dane G U S-u, należy mieć na uwadze, że przerysowują one sytuację. Po drugie zaś, raczej warto unikać porównań międzynarodowych. Z drugiej strony, nawet biorąc pod uwagę tę kwestię, należy stwierdzić, że sytuacja gospodarcza Polski w poprzednim kwartale była niestety zła. Faktycznie, udało nam się uniknąć technicznej recesji, czyli dwa następujące po sobie spadki produkcji, mierzone kwartał do kwartału.
Jednakże nie zmienia to faktu, że wyrównany sezonowo P K B Polski, czyli ceny stałe przy roku odniesienia dwa tysiące piętnastym, w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku był mniejszy o dwa i dwa dziesiąte procent kwartał do kwartału oraz aż o jeden i cztery dziesiąte procent w stosunku do analogicznego okresu w roku ubiegłym. Ostatni raz G U S zanotował równie silne zmniejszenie się produkcji w dwa tysiące dwudziestym roku, gdzie ze względu na wybuch pandemii oraz wdrożenie restrykcji polska gospodarka znalazła się w poważnym kryzysie. Podobny los podzieliła wartość dodana brutto w gospodarce narodowej, czyli różnica między produkcją towarów a zużyciem dóbr i usług wykorzystanych do ich wytworzenia, która zmniejszyła się aż o dwa i sześć dziesiątych procent kwartał do kwartału. Miernik ten pozwala nam ocenić, iż doszło do zauważalnego zmniejszenia się aktywności ekonomicznej w wielu polskich branżach. Zgodnie z danymi opublikowanymi przez G U S w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku różnica między produkcją a zużyciem pośrednim zmniejszyła się zarówno w przemyśle, handlu oraz na prawach działalności finansowej, budownictwie, jak i transporcie i gospodarce magazynowej. Przy czym w przypadku tego ostatniego sektora w ciągu zaledwie jednego kwartału wartość dodana spadła aż o piętnaście procent. Za opisane tutaj pogorszenie się koniunktury odpowiada głównie skurczenie się krajowego popytu, a dokładniej zmniejszenie spożycia gospodarstw domowych, czyli konsumpcji. Zgodnie z danymi zamieszczonymi na wykresie w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku było ono aż o ponad dwa procent mniejsze niż w analogicznym okresie ubiegłego roku. Niepewna sytuacja gospodarcza skutecznie pogorszyła nastroje wśród konsumentów. Z kolei spadek płac realnych doprowadził do tego, że wielu Polaków nawet jakby chciało, nie mogło zwiększyć swojego spożycia. W wyniku tych czynników ostatnie miesiące przyniosły ciągłe spadki sprzedaży detalicznej wyrażonej w cenach stałych. W czerwcu zaobserwowano spadek sprzedaży detalicznej w wysokości cztery i siedem dziesiątych procent rok do roku, gdzie w maju wyniósł on aż sześć i osiem dziesiątych procent. W kwietniu osiągnął rekordowe siedem i trzy dziesiąte procent. Jednakże najgorsze już za nami. Druga połowa roku będzie dla gospodarki Polski znacznie korzystniejsza. Przynajmniej tak wynika z prognoz szerokiego grona analityków. Jak widać na zamieszczonym wykresie, zgodnie z konsensusem ekonomistów ankietowanych przez agencję prasową Bloomberg, aktualnie ma miejsce słabe, ale jednak odbicie gospodarcze. P K B Polski w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wzrośnie o pół procent rok do roku. Przy czym, jak donoszą analitycy Polskiego Instytutu Ekonomicznego na platformie Twitter, poprawa koniunktury jest zasługą głównie odbicia wydatków konsumpcyjnych oraz wzrostu eksportu netto Polski, czyli różnicy między eksportem oraz importem. W ostatnim kwartale już na dobre wejdziemy w fazę ożywienia. P K B Polski będzie większe rok do roku o dwa i cztery dziesiąte procent. Łącznie dzięki drugiej połowie roku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku P K B Polski zanotuje wzrost, chociaż mocno niemiarowy, bo zdaniem większości analityków poniżej jednego procenta. Z kolei w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku już na dobre mamy wrócić na ścieżkę wzrostu gospodarczego. Kwestia tego, ile dokładnie wyniesie wzrost P K B Polski.
Pozostaje sporna, ale ekonomiści nie mają wątpliwości, że przekroczy ona dwa procent. Z drugiej strony należy mieć na uwadze, że nadal na horyzoncie jest sporo zagrożeń. Na przykład wiele wskazuje na to, że w nadchodzącym roku będzie mieć miejsce potężny impuls fiskalny. Deficyt budżetowy zgodnie z aktualnymi zapowiedziami ma wynieść aż cztery i pół procent P K B Polski. Do tego w przyszłym roku będzie miała miejsce znacząca podwyżka płacy minimalnej, z którą, jak wskazywali analitycy P K O, będzie związany większy wzrost wydatków niż z waloryzacją świadczenia pięćset plus. W połączeniu z potencjalną obniżką stóp procentowych impuls fiskalny przełoży się na wzrost popytu, który z kolei może znacznie spowolnić spadek inflacji, sprawiając, że będziemy musieli się znacznie dłużej zmagać ze szkodliwym gospodarczo wzrostem cen. A ode mnie to tyle na dzisiaj. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli chcesz pomóc nam się rozwijać, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i komentarza. Zapraszam też na naszą grupę na Facebooku Forum Ekonomiczne, gdzie będziesz mógł utrzymać z nami stałą interakcję. Do zobaczenia.